Widzowie, spędźcie ze mną wieczór. Ale na razie teraz chodźmy po kosmetyki. Dobra, teraz wam pokażę wszystkie kosmetyki, które zabrałam. Jak coś, to zapalałam sobie światło. Dobra, pierwsza rzecz. O, to są pędzelki. Trzy pędzle mam. W sobie w słoiku dam, bo po co inny, lepszy. Takie mam z takiej samej tej. I ten nie wiem, skąd go mam, ale nie wiem. To mamy takie fajne. To jest fajne, bo te są takie fajne. Dobra. Wzięłam tusz do rzęs, ale muszę sobie go wymienić na kolejny. Chodźcie ze mną po drugi tusz, żeby ten odcinek też troszkę potrwał. O. Tak, pewnie zapytacie, dlaczego ty masz w przedpokoju tusz do rzęs? Wiecie, może trochę być tam takie dziury, bo dopiero jeszcze jest trochę w remoncie, ale dobrze. Taki mamy tusz. Ja go uwielbiam, kocham go normalnie. Ten jest trochę suchy, ale ten jest mega suchy. Dobra, wszystko damy tu, nie. Bo też może trochę będzie to grabne, gdzie idziemy sobie. Widzicie, patrzcie, tutaj mamy LEDy. Więc to też może być troszkę takie, jakby powiedzieć, porządek, bo też będziemy mieć, muszę sobie uzbierać, ja mam 3. Dlatego tam chowię tusze do rzęs, bo to jest chyba najlepszy sposób. Dobra, teraz wam takie coś pokażę. O, nie wiem, nie mam zatyczek, ale trudno. Ja mam dzisiejsze takie niebieskie. Ja to sobie kupiłam chyba koło, na karuzeli tutaj koło McDonalda w Lublińcu oczywiście. W Pepco, o, w Pepco. Czy tam nie w Pepco, tylko w Sinsayu chyba. Smyku. Dobra, mam takie niebieskie jeszcze. O, widzicie, tu jest nawet ten. Tu jest cena, no. Jeszcze tego sobie nie zerwałam. Dobra, teraz... O, jeszcze mamy mleczko do twarzy, smoothie. Poczekajcie, damy sobie was gdzie indziej. 3, 2, 1. Ładne, mi się podoba. Ale patrzcie, już tego trochę jest zużyte. Widzicie tu takie ciemne? O, tu widzicie? O, patrzcie. Widzicie, tu takie trochę zużyte jest, nie? Ja widzę, możecie nie widzieć. O. Widzicie trochę tutaj taki pierwszy taki piaseczek? To jest trochę pozużywane. Ale to sobie... Dobra, to może teraz to zrobimy. Raczej malować pędzelkami się nie będę robić, ale to nie są wszystkie kosmetyki, bo ja mam też troszkę mało, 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 bo po co mi więcej i tak się nie mogę malować. Do szkoły to mi nie jest potrzebne.
Kocham mleczko. Nie, moje włosy. Dobra. O, jak mi się nie wyciska, to robię tak. Tylko też nie chcę trochę z tym przesadzić. Ej, widzicie, jak mi to cieknie? Dobra, chowamy sobie mleczko z powrotem. Sobie w kartonikach to zostawiam, nie wiem po co. Choć i tak to brzydko wygląda już, bo trochę to jest pootwierane. I rozmazowujemy. O. Dobra, już mam zrobione. Polecam potem umyć bardzo ręce. Ale fajnie potem tak pachnie. Czekaj, co to jest? Rozświetlające mleczko do twarzy. Mleko do twarzy, ale ja mleczko wiśnia. A wy, jeśli macie taki sam, to dajcie łapkę w górę i subika. Albo nie taki sam, po prostu jak macie jakieś kosmetyki też. Dobra, wersja szminki. A nie, bo w ogóle oj, to wam chyba pokazywałam, nie? Dobra, to sobie też damy na razie do tego słoika. O. No nie wygląda to zbyt ładnie, ale chcę jak najwięcej tam zabierać miejsca. Wersja kosmetyki. Przepraszam, wersja szminki. I pomadki. Pierwszą szminką jest to. To wam pokażę. O, ona jest taka jasna. Widzicie? Jest jaśniutka. No niefajna jest troszkę, ale mega ładna. Polecam, polecam. O, ja sobie tak zostawiam. O. Afon. Czy Avon. Dobra, jeden. Drugi, mój ulubiona. Nie, najlepszy na samym końcu. Dobra, drugi to dostałam na urodziny. Już miałam urodziny. 18 grudnia. Dobrze, patrzcie. Dzielę się miłością. Kocham was, widzowie. Serduszka. Serduszka. Daj serduszka, to kocham was bardzo. Ja to normalnie youtuberzy nie kochają swoich widzów. Dobra, kolejna. To była moja ulubiona, ale wykorzystało mi się. No cóż, no widzicie, tak się kończy z pomadkami. Jeśli macie też taką samą pomadeczkę, dajcie łapkę w górę razem z dzwoneczkiem i razem z subskrypcją. No nie, w sensie was nie zmuszam. O, tu jest chyba ta.
Jakaś to tam marka, o, takie coś po prostu, o, nie chce mi się tego czytać. No i wiecie, to jest nasza trzecia szminka, bo to, no, NYR 4. To jest taka pankinetu. Dobra, ta pomadka jest mega ładna. Nie, truskawkowa, Chupa Chups. Mam te pomadki. Jeśli ktoś też je ma, możecie napisać w komentarzach. Ja najbardziej lubię tą i tą brzoskwiniową. Choć mamy tam brzoskwiniową. Dobra. Mamy jeszcze tutaj, a ten spray chyba też wam pokazywałam. No, no, no. To też go sobie damy. To jest na razie mała kolekcja, ale uwierzcie, tego będzie mnóstwo. O, właśnie mam jeszcze perfum, którego wam chyba nie pokażę, ale jeśli chcecie, to wam pokażę. Potem kosmetyczkę i będziecie mogli wpadać na takie odcinki właśnie. O, i jeśli chcecie takie same podobne filmiki, to napiszcie w komentarzach, dajcie łapkę w górę razem z subskrypcją i dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z wszystkimi odcinkami. No, a my po prostu przechodzimy, bo jeszcze troszkę tego jest. NYR 5. To jest taka pomadka. Mam też taką czerwoną, tylko nie wiem, gdzie ją dałam. Nie przypominam sobie, ale to jest ta różowa. Różową dała mi koleżanka, bo sobie kupiła. A właśnie ona sobie, bo ona nie wiedziała, gdzie to da. I ona sobie kupiła tą. Nie używała, serio, ona tego nie używała. A potem, no. Trochę nie widać, no ale no wiecie, bo pomadka to pomadka, dobra. Dobra. NYR 6. I ulubiony błyszczyk. No patrzcie, jaki on jest fajny. Też go lubicie? Fajny, nie? Jak ktoś go ma... Oczywiście... Nie no, jak ktoś ma jakieś kosmetyki. To teraz wersja gąbeczki. Mam dwie, ale jedna jest cała z kurzu i chyba jej nie pokażę. Ale tą za to szanuję i jest w opakowaniu, bo teraz będę robiła sobie tak, że są w opakowaniu, tylko oprócz szminek i wiecie. Więc jedna gąbeczka. Teraz wersja paletki. Tą paletkę, zgadnijcie, co tu mamy. Paletkę, nie? Ja tą paletkę dostałam, jak miałam jakieś 5-6 lat. Od ojca chrzestnego. O. O Boże, jak ja to kochałam. A myślałam, że to się daje na usta. Albo na oczy. A to się daje na usta chyba. Nie wiem, ale to tak wygląda, jakby było... Nie, to jest tu. Dobra, druga paletka. Ostatnia rzecz nowa. Zgadnijcie.
No to jest moja ulubiona paletka. Ej, ja z niej w ogóle nie korzystam. No tutaj trochę korzystałam z tego. Z tego, o, widzicie, może tu być trochę takie z kurzu, bo sobie wycieram o to ten. No ale cóż, widzicie, o, teraz mogliście widzieć, o. Dobra, nie widzicie. To są wszystkie moje kosmetyki. A to moje wszystkie kosmetyki. Poczekajcie, bo nie umiem wam. Czekajcie, jeszcze raz to zrobię, tylko poczekajcie. Okej. Jest dobrze? Widzicie wszystko? Dobrze, tak. Na pierwszym, o. Wiem. Nie, to jest dobra. Tu mamy naszą taką kosmetyki. Ej, fajnie, mi się to fajnie prezentuje. Ej, jakbym to tak ułożyła. Dobra, idziemy teraz po kosmetyczkę. I teraz perfum. Wiem, nie umiałam znaleźć zakrywki, ale gdzieś ona się szweja. Taki różowy. W Rossmannie możecie sobie też taki kupić. Będziemy mieć matching. Słodki taki jakby cukierków, to też jest rzecz. I znalazłam moją ukochaną kosmetyczkę, zgadnijcie. Widzowie! Taką sobie też kupiłam. Ej, dobra, ja to szukałam wszędzie. O, i to sobie kupiłam. Ja też na urodzinach dostałam takie coś. Normalnie takie samo coś. Drugiego dnia. Nie mam 19, ale odprawiam 19. Albo 20, nie wiem którego, ale któregoś tam. Dobra, poukładajmy to troszkę. No. Dobra, jakoś udało mi się to ogarnąć. Paletki. Albo po prostu to będzie, gdzie układamy w kosmetykach. Dobra, tu mamy taką paletkę. Ja tu miałam, dziadek mi to kupił. Wiem, widzowie, to jest poniszczone, ale to nie znaczy, że stąd nie mogę korzystać. Z tego nie będę korzystać, ale patrzcie, ile tu jest kolorów jeszcze, proszę cię. Dlatego tego nie wywalamy. Taką pomadeczkę mamy, tą w takich cukierkach. To też pomadka. Pewnie pomyślicie, kurde, co tam jest? Słuchawki tam powinny być, ale patrzcie, tu są bransoletki moje wszystkie. Ja daję sobie, układam od najgorszego do najładniejszego. O, to sama zrobiłam.
O, no wiem, małe, ale to się rozciąga. O kurde, już nie takie proste, ale da się założyć, nie? To jest najważniejsze, że da się założyć. O, tu mamy taką bransoletkę na to, tym bardziej. Nie ma mojej blaszanej. Dobra, ale musimy sobie to tak, o, żeby mniej miejsca zabierało. Inteligencja to się nazywa. Dobra, mam trochę naszyjników. Dobra, mam. O kurde. No widzowie, widzicie, jak to się kończy? Kilka minut i już po blaszce. W sumie i tak wolę czarne wisiorki. Patrzcie, bluza czarna, spodenki czarne. Koszulka czarna, spodenki czarne. Cała na czarno w szkole, nawet skarpetki czarne. Widzowie, to się nie mieści w głowie. Ile człowiek może nosić tyle czarnego? O. Dobra, mamy taką naszyjnik, taką baletnicę jakby, które mi się łączą, ale trudno. Dobra, mamy też z takim piórkiem. Ja mam akurat złotym. No trudno, no, co poradzimy? Nic, no. Boże, to mi teraz spada. Dobra. Musi to jakoś zmieścić do tego, ale to się wcale mieści. Wszystko się... Nie. Wchodzą te głupie kulki. O dobra, trudno. Brandzlaki. No i to wszystko. Tak się prezentuje moja ta. Taką sobie kupiłam kosmetyczkę, ładna. Tu ma taki napis i tu ma taki brokacik, o. Tu ma jakby takie brokacikowe, tu też ma takie brokacikowe i to są... Ja najbardziej lubię ją, Hello Kitty, Kuromi i ją. Te trzy. O, ja lubię. Kuromi, kocham Kuromi. Hello Kitty i tą różową, tylko zapomniałam jak ona... Dobra, spakujmy to może wszystko do kosmetyczki, albo wam jeszcze pokażemy. Myślę, że czy wam pokazywać, czy nie? Dobra. Widzicie wszystko, nie? No tak, widzicie, wy to jesteście zdolni. Tak się prezentują nasze kosmetyki. W sensie moje, o. To nie powinno było tak długo trwać i teraz to pakujemy.
Pierwsza rzecz, paletka. Dwie rzeczy, drugie, paletki. Rzecz trzecia, plecaczek. To jest jakby na takim fajnym plecaczku. Oczywiście to są szminkopomadki. Rzecz czwarta, gąbeczka. Ja wiem, jak to układać, bo ja już to tak na sam sposób układam. Rzecz piąta to. Rzecz szósta, tusze do rzęs. Rzecz siódma, pomadka. Rzecz ósma, pomadka. Taka pomadka. I tą już też wam chyba pokazywałam. To była pierwsza, a to była pomadka druga, jeśli to wam nie mówiłam. Przepraszam, ale mama do mnie zadzwoniła i trochę się zgubiłam. Rzecz dziewiąta, pomadka. Rzecz dziesiąta chyba, pomadka. Szminka pierwsza. Błyszczyk numer 1. Błyszczyk numer 2. Nie ta strona. Teraz dajemy ten spray taki do... Czekajcie. Mgiełka do ciała o zapachu... O, jak ciasteczkowym. Pakujemy. Mleczko. I perfum. Takim cudem to zmieściłam w całej kosmetyczce. Patrzcie. Wszystko się... Patrzcie. Widzicie? Wszystkie kosmetyki się zmieściły. Nie wiem, jak to ułożyłam. O, tylko to się nie zmieściło, ale nie wiem. Też tam wsadzić? Dobra. Raz korzy śmierć. Nie no, raz nie korzy śmierć, w sensie mi się to zmieści, tylko nie chce mi się tego tam chować. No bo jakby wam to powiedzieć? Dobra, wrzucimy to byle jak. Test, czy się zamknie, ale to na pewno będzie ciężkie. No nie takie letkie, nie letkie. Tak się prezentuje. Ej, fajnie to tak, ej, tu się mega ładnie, patrzcie. Te pomadki to są tak ładnie ułożone, nie? Ale cute, ej, mi się podoba. Kocham was, widzowie, dziękuję, że jesteście. Widzowie, dziękuję, że byliście w tym fajnym odcineczku. Nie wiem, czy fajny. I jeśli chcecie takich odcinków, na przykład z kosmetykami, że szykujemy się na coś i że takie tam, to możecie napisać w komentarzach. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, subika razem z dzwoneczkiem. Wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi takimi odcinkami i shortsami. Bye!
Zjemy was, haha.
A my was widzimy na następnym odcinku. Rel. Pa! Pa!